Data, czyli 3 stycznia, został wybrany dlatego, ponieważ dzisiaj odbywa się oficjalna gala rozpoczęcia polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. I zebraliśmy się tutaj, miejsce też jest symboliczne, ponieważ jesteśmy na ulicy Jasnej pod przedstawicielstwem Komisji Europejskiej i dzisiejszego dnia przyjechaliśmy do stolicy głównie mając na ustach postulaty dotyczące szkodliwej polityki Unii Europejskiej dla polskiego, ale także europejskiego rolnictwa. Są dzisiaj z nami także przewoźnicy, leśnicy i myśliwi. Takim też znamiennym przykładem, który mogliśmy w tym roku czy to usłyszeć, czy się spotkać, no była sprawa Szymka Kluki, który musiał zapłacić ogromną karę sąsiadom, którzy pozwali go za to, że mimo wszystkich zgód, mimo wszystkich pozytywnych kontroli prowadzi tą produkcję rolną na terenie wiejskim, co warto podkreślić, i niestety musiał zapłacić 120 tysięcy złotych.
Niestety z roku na rok widzimy, że opłacalność coraz bardziej spada. Wielu rolników dzisiaj się już zastanawia nad tym, jakie uprawy siać na przyszły rok, bo kolejna uprawa buraków też już będzie nieopłacalna w następnym roku. Doskonale wiemy, że niestety, ale jeżeli tak dalej będzie szło, tak dalej będziemy się opierać na wszystkich ekoschematach, na polityce Komisji Europejskiej, to jest po nas. Mają nas przejąć duże korporacje, to jest cel. Ma być takie rolnictwo, jak jest w Brazylii, w Argentynie, takie rolnictwo, jak jest w Ukrainie. Ma nie być gospodarstw rodzinnych, które się same utrzymują, gdzie jest własność, przede wszystkim gospodarcza własność ziemi. To wszystko ma być zniszczone.
A za chwilę podpisują umowę z Mercosurem i wpuszczają towary niespełniające norm, jakie nas obowiązują, produkowane na wycinanej Amazonii. No to gdzie ten zielony ład? Gdzie ta ochrona planety? Statkami na mazut będą przywożone towary, ale na wodach międzynarodowych to można i śmieci wyrzucić. Kto zarobi? Korporacje, a europejskie rolnictwo zostanie zniszczone na poczet niemieckich samochodów, które zostaną sprzedane i innych wiatraków i produktów przemysłowych z Niemiec. To nie jest Unia Europejska, to jest niemiecka aglomeracja, prowincja.
My mamy hodowlę trzody chlewnej, praktycznie cały Piotrków jest trzodziarzy. A Unia Europejska wpływa to dlatego, że my jako rolnicy mamy bardzo, bardzo zdrową żywność. My nie używamy w ogóle praktycznie antybiotyków, trzoda nie używa. Może to, ale na pewno nie. I wszystkie, co my mamy, 9 milionów sztuk, wszystkie te nasze mięso dobre jedzie za granicę, a wszystkie chłam przychodzi do Polski. Tylko nikt się nad tym nie zastanawia. Żeby miasto zrozumiało, mieszkańcy miast, że jedzą świństwo, za przeproszeniem, przepraszam za wyrażenie, a nasze wszystko odchodzi. My jako rolnicy, ja już jako starszy już rolnik, ja czuję to, ja nie pomyślałem, że ja dożyję takich czasów, że będę musiał przyjeździć na strajk do Warszawy, żeby walczyć o polskie rolnictwo.
Postrzegam taką politykę komisarz, pani przewodniczącej Komisji Europejskiej von der Leyen negatywnie. Cieszę się, że rolnicy wyszli dzisiaj zaprotestować odważnie w obronie swoich interesów, przeciwko szczególnie umowie z Mercosurem, która została już parafowana, a w najbliższym czasie pewnie będzie prace nad przyjęciem tej umowy będą przechodzić przez Radę Unii Europejskiej, przez Parlament Europejski. My jako Konfederacja sprzeciwiamy się tej umowie. Od samego początku mówiliśmy o jej negatywnych skutkach.